Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia.
Dzisiaj przed godziną ósmą dowiedzieliśmy się o pożarze, do jakiego doszło w Józefowie w gminie Stanin. Z naszych ustaleń wynika, że doszło tam do pożaru nowo budowanego budynku stajni. Wiemy, że w trakcie pożaru w budynku tym nie było żadnych zwierząt, natomiast sprzęt rolniczy, który tam się znajdował, został wyprowadzony. Wiemy już, że w wyniku tego pożaru rozległych poparzeń doznał osiemnastolatek.
Z treści zgłoszenia wynikało, że pali się drewniana stodoła. Na miejsce zdarzenia zadysponowano dwa zastępy ratownicze z J R G Łuków oraz cztery zastępy ratownicze z O S P. Po przybyciu na miejsce zdarzenia stwierdzono, że pali się drewniany budynek gospodarczy kryty blachą. W chwili przybycia jednostek ochrony przeciwpożarowej budynek całkowicie był objęty pożarem. Działania ratownicze polegały na podaniu trzech prądów wody w natarciu na pożar. Na miejscu zdarzenia stwierdzono dwie osoby poszkodowane. Pierwsza osoba poszkodowana był to mężczyzna lat osiemnaście, który uległ ogólnym oparzeniom ciała. Kwalifikowanej pierwszej pomocy udzielali mu strażacy ratownicy z J R G Łuków. Na miejsce zdarzenia zadysponowano dwa zespoły ratownictwa medycznego i lotnicze pogotowie ratunkowe. Osoba poszkodowana z ogólnymi obraż-, ogólnymi poparzeniami ciała została przetransportowana do szpitala przez lotnicze pogotowie ratunkowe. Druga osoba poszkodowana był to mężczyzna lat osiemnaście, który, y, któremu trzeba było udzielić wsparcia psychicznego i, i, y, udzielenie, udzielenie wsparcia psychicznego, y, było realizowane przez zespół ratownictwa medycznego. W działaniach ogólnie brało udział siedem zastępów ratowniczych, w tym dwudziestu ośmiu ratowniczy, y, dwudziestu ośmiu ratowników.
Obecnie ustalamy okoliczności tego zdarzenia, ustalamy, w jaki sposób doszło do pożaru, ustalamy, w jakich okolicznościach poparzeń doznał ten osiemnastolatek. Młodzieniec z miejsca tego zdarzenia został zabrany śmigłowcem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego do specjalistycznej placówki medycznej.
Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia.